Od kwietnia 2018 roku w Polsce można prowadzić działalność nierejestrową, nazywaną również działalnością bez rejestracji czy działalnością nierejestrowaną. W tej prezentacji wytłumaczę możliwie najprostszym językiem, kiedy możesz prowadzić działalność bez obowiązku rejestracji w urzędzie. Kluczowe zapisy w ustawie mówią o tym, że przychód z takiej działalności nie może przekroczyć połowy minimalnego wynagrodzenia w Polsce. Działalności nierejestrowanej nie mogą prowadzić osoby, które prowadziły działalność gospodarczą w ostatnich 60 miesiącach, jednak przepisy przejściowe skracają ten okres do 12 miesięcy przed wprowadzeniem ustawy. Mówiąc najprościej jak się da, działalności bez rejestracji nie mogą prowadzić osoby, które prowadziły działalność gospodarczą po 30 kwietnia 2017 roku. Kwota, jaką możemy otrzymać miesięcznie w 2019 roku, to 1125 zł brutto. Warto zwrócić uwagę, że nie jest to kwota dochodu, a przychodu. Czym różni się przychód od dochodu? Postaram wyjaśnić się na przykładzie Janka, który daje korepetycje z języka angielskiego. Janek w tym miesiącu zarobił już 1125 zł, ale zadzwoniła mama Hani, że prosi o jeszcze jedną lekcję dla córki, żeby powtórzyć materiał przed maturą. Janek zgodził się i wziął wynagrodzenie za lekcję w wysokości 100 zł. Również za 100 zł wlał paliwa do swojego samochodu, co niewątpliwie jest kosztem, ponieważ samochodem właśnie dojeżdża do klientów. Więc w tym miesiącu Janek zarobił 1125 zł, ale jego faktyczny przychód wynosił 1225 zł. W związku z tym przekroczył limit, który jest w działalności bez rejestracji. To, że prowadzimy działalność bez rejestracji, nie oznacza, że nie mamy żadnych obowiązków. Oprócz tego, że musimy dbać o prawa konsumenta, jeśli chcemy świadczyć usługi, które wymagają kasy fiskalnej, na przykład usługi kosmetyczne, to pomimo braku działalności musimy taką kasę posiadać. Podobnie jest, jeśli chodzi o usługi, które nie mogą być zwolnione z podatku VAT. Wtedy niezbędny jest numer NIP. Pomimo tego, że naszej działalności nie rejestrujemy, to powinniśmy prowadzić prostą ewidencję sprzedaży, a nasi klienci mogą oczekiwać faktury nawet do 3 miesięcy po wykonaniu usługi. Faktura ta musi zawierać datę wystawienia, Kolejny numer, czyli po prostu numer faktury, imiona i nazwiska lub nazwy podatnika i nabywcy towarów, więc tutaj muszą być nasze dane i firmy czy osoby, która korzysta z naszych usług, nazwę lub rodzaj towaru lub usługi, czyli na przykład jeśli to jest reklama na Facebooku, to usługa marketingowa, oczywiście ilość, cenę jednostkową, no i kwotę należną ogółem. Jeśli chodzi o rozliczenie działalności nierejestrowej, to nie musimy płacić zaliczek na podatek dochodowy, co nie oznacza, że możemy z tego dochodu się nie rozliczyć. W koszty możemy wliczać wydatki, dzięki którym zarabiamy pieniądze, a więc koszty uzyskania przychodu. Natomiast dochód z działalności bez rejestracji wpisujemy w specjalną rubrykę w PIT 36 przy rozliczeniu rocznym. Po więcej informacji zapraszam na mojego bloga, link znajdziecie w opisie. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania na blogu, gdzie już sporo tych pytań się pojawiło, oraz pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.